Cześć, cześć, witam was, witam was tu wszystkich zgromadzonych. Ym, witam was w kolejnym odcinku jakby tej serii, no, e, o klonie kamerzysty. I mam do ciebie jedno pytanie, e, Jan Stron, czy jakoś tak, e, sorki, jeżeli źle wymawiam. Dlaczego pod moim filmem napisałeś o ten komentarz ym, odnośnie tego, yy, że ich oddział zabił Wiolę i Dredziarza, coś takiego, jak yy, oni normalnie żyją. <laughs> Nie wiem, jakiegoś wirusa dostałeś, yy, yy, ten kamerzysta ci się na konto włamał, czy jakoś tak, bo... Yy, bo ja nie rozumiem, dlaczego takie coś się właśnie pojawiło mm, pod moim filmem. Yy, yy, zhakował ci czy coś? Yy, prosiłbym cię, żebyś napisał w komentarzu, bo to jest trochę dziwne dla mnie. Yy, ten. Yy, I jeszcze yy, chciałbym yy, yy, powiedzieć, że yy, ogólnie ta sprawa to się stała chyba takim troszeczkę kontentem mojego kanału. Chociaż moim kontentem są głównie muzyki z e, serii Minecraft czy Monster Night i mm, właśnie takie filmy jak teraz. Ym, o, owe filmy będą e, jak zawsze codziennie stawiane. No i, no i to w sumie na razie wszystko. E, chciałbym jeszcze się zapytać e, ciebie, klonie kamerzysty, e, dlaczego e, ty, ty się włamałeś na konto tego Jana Stron, czy coś takiego, Jan Stron, Jana Strona, nie wiem, jakoś tak, sorki, jeżeli źle wymawiam. E, bo dlaczego on pisze e, o sobie jako e, ten, jako kamerzysta? Yy, <laughs> mam nadzieję, że nie zhakowałeś mu czy coś, bo jeżeli masz takie umiejętności, to troszeczkę się ciebie boję, bo e, jak dobrze wiem, e, e, mamy ze sobą kontakt, piszesz do mnie na Instagramie, e, na którego w ogóle serdecznie zapraszam. E, tutaj się wyświetla. Mm, no i chciałbym jeszcze e, powiedzieć, że, ym, że jutro pojawi się film odnośnie e, mojej historii, która dzieje się do teraz. E, nie będę już nic mówił na ten temat. E, jutro nagram. E, I też e, bym proponował e, wpaść na kanał, e, dzięki któremu jestem, gdzie jestem, bo e, mnie zaraził tą pasją. E, proszę wpaść na o ten kanał, bo ostatnio zasięgi strasznie spadły, a polecam, bo strasznie fajna seria. E, razem z nim to ją prowadzę e, ładne parę miesięcy. E, bardzo fajna, polecam e, ją obczaić, bo no staramy się, staramy się. E, no i tak jak mówiłem, e, jego zasięgi spadły i bym prosił e, wpaść na e, jego kanał, bo no spadły mu zasięgi, a u mnie jest troszeczkę większa widownia. No i tak jak mówiłem, jutro pojawi się film odnośnie mojej historii.
Która się dzieje do teraz, yy, która no po prostu nie będę nic mówił na ten temat, nie chcę wam tam mówić. Jutro się dowiecie, co to yy, będzie za film. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zobaczcie sobie poprzednie filmy. Do zobaczenia, pa, cześć.